Siemanko, z tej strony Cyreusz, ze mną jest Nyaxize.
Siemanko.
Yy, I tak, yy, po prostu nazwę zmienię i to będzie od nowa taka seria yy, od zera do killera.
Siemanko.
I tak, yy, na czym to polega? Polega to na tym, że tutaj normalnie się budujemy i tak dalej, zdobywamy broń, prowiant, amunicję. Jak serwery będą już stabilne, czyli nie będzie lagów na nich, to po prostu będziemy tam grać i naszym zadaniem tam będzie po prostu walka z, in z innymi graczmi, tak. I dobra, gdzie ty jesteś?
O.
Ja weszłem na y, wieżę.
Dobra, idę do ciebie.
Ej, tam nic nie ma, tylko celownik. Ej, masz może jakiś bandaż albo coś, bo żem se niechcący żem spadł i żem stracił.
Spadłem i się połamałem.
Ja też mi się
Dobra, tu mam pełno amunicji, zobaczcie.
Ja też żem się połamał.
Pro.
A ja, a ja, a ja biedny.
Ty...
Czekaj, mamy tutaj pomidorki, ja sobie je pozbieram, bo ja je będę rozrastał.
Dobra. I tak, dzisiaj jesteśmy w nowym mieście. Podajże update dwa jeden siedem.
Ej, w ogóle, czekaj. Patrz co, patrz co znalazłem.
No.
O.
O, ej, plecy.
Plecy.
Headshot. Uważaj.
Gdzie?
Patrz, patrz, czym ja biję.
Czekaj.
Tu.
Ale tego dużo.
O Jezu.
Mamy to.
No czekaj, strzelamy w to.
B, B, B.
O, dobra.
Dobra. O, dobra, zgi... Poradziliśmy sobie jakoś.
Trochę tego było, dobra.
Czekaj, tu kuzynki mi uciekają.
Yy, szybko idziemy. Tutaj.
No to to
Czekaj, już lecę, tylko... Lecą jakiś taki jakby nóż kuchenny, nie?
No spoko, dobra. Mm, co tu będzie? Tu mamy pałkę. O, pokażę wam właśnie, jak ładować amunicję. Wchodzimy w tab, w crafting i mam tutaj magazynek pusty. Daję go do craftingu, daję sobie y, te naboje i mam pełny magazynek. I tak y, są różne craftingi, różne amunicje, ale crafting jest prosty. I tak szybko tutaj zwiedzimy to miasto, odcinek tak planujemy dziesięciominutowy.
strzał.
Dlaczego nie mogę zebrać strzał?
Strzał. Może miejsca nie masz.
Ten.
O jest, mi item, item added.
O, adet.
Nic chyba mnie nie goni.
Nie mogę dwóch rzeczy.
Ale mnie głowa boli, no to szybko to nagramy i idę spać. Bez kitu.
No jak wolisz.
Kuźwa. Tak jeszcze z rana będę. I tak. Tutaj właśnie jeszcze bym chciał gwoździe znaleźć.
Jak znajdziesz bolty, to weź też zbierz, okej?
No.
Jak?
Wiem, widzę, gryzie mnie coś.
Ej, zombiak, zombiak, zombiak!
Kurde.
Czemu, bo tu dużo zombie jest.
Fuck, ładuj to! Ja pierdzielę. Ale pomalowałem tutaj pokój. Pokój. Bedroom. Kuźwa.
Właśnie goni ich tak cholernie dużo.
Wiesz co, mi się wydaje, że te strzały ich tak przyciągają.
Trochę. Jezu, palek tu jest, no. Na stówę. Tylko lagi są trochę.
No troszeczkę.
Nie wiem, czemu, czy, czy to jest wina nagrywania, czy po prostu mają jakieś problemy z internetem.
No ja nie wiem, szczerze ci powiem. Dobra, chodźmy tutaj jeszcze. Przejdźmy po tych domkach i skończymy.
Ej, w, właśnie, ej, mam, czekaj, mleko i soczek, nice, w końcu mam jakiś sok.
Ja mam ten, backshoty. Sobie przeładuję.
Ja w ogóle w końcu mam coś do picia, nie? Bo nie miałem nic.
Patrz.
Możliwe, że było zatrute, ale mnie to jakoś nie obchodzi zbyt.
Dobra, jestem tutaj.
Okej, ja tu lecę szukać dalej jakichś medyków.
Wolę je zabijać z młota, bo jakoś ich dużo wtedy nie idzie do...
Ja mam tego Fire Axa i to sobie też wezmę.
Dobra. Ja mam jakiś magazynek. X... Xtrmin? Dziwne.
Czekaj, ja tu mam czapę, żeby było więcej widać na odcinku.
Dobra.
Pyk, cyk na serio.
Ja sobie jeszcze...
Nie, ogólnie jestem, ogólnie jestem ninją, ale...
Kurde.
Ale mogę sobie mieć taką czapę.
Kurde, ja ci powiem, nie? Chcę nagrać ten odcinek, jutro wrzucić.
O, żeś tu mi rzucił, chłopie.
Będzie spoko. Bolty mam.
A ja to zbieraj, potrzeba mi dwa.
Tego, o ile mi się wydaje. Jest, gwoździe mam także. I to się robiło, tak jak mówiłeś, to z tego i z tego.
Nice.
Mam strzały. Kuźwa, nie chciałem wooden supportów. Dobra, siedem strzał to skuszą sobie, pochodzę. Aha, on nie żyje. Dobra, gdzie ty jesteś?
E, a ja sobie zwiedzam. Ogólnie ja się leczę trochę.
Ale dokładnie to gdzie ty sobie zwiedzasz?
E, a pff, ja się znajdę gdzieś. Wyszłam właśnie z budynku. Chyba cię widzę. Ej, jestem, jestem przed tym, przed tym domkiem, co ty byłeś.
Dobra, cichy zabójca. Fuck.
Sy.
Ja pierdzielę, jak ja... Nienawidzę ich. Się czołgają, nie widać. Kuźwa.
Ja tylko je słyszę, nie?
No ale wyciszyłem grę.
Cały czas. Muldi, muldi, no właśnie, dlatego to jest minus, bo ty ich nie słyszysz, że...
Światełko mam.
Siema.
Moldy. Hammer. Tu masz gwoździe.
Ej, zombie do ciebie lecą.
Dużo? Czy tylko ja? Tak?
Manierkę mam!
No przed chwilą leżała, nie widziałeś jej chyba.
O to spoko. Dobra.
Ej, młot, ja nie mam chyba młota, a wezmę sobie, będzie chyba lepszy niż moja siekiera.
No. Mister. Się przyda. Dobra, ja potrzebuję coś do...
Dobra, idę, w ogóle idę trochę postrzelać jeszcze, no. Ej, w ogóle przygotowałem sobie stoper i nawet go nie użyłem, taki mindfuck.
E, nagrywamy sześć minut, tak ci powiem to. Widzę, widzę, są kuszą.
Ej, zombiak, zombiak, zombiak!
Kusze naprawdę pro.
Dobra.
Mówię ci na hita, no to spoko.
To wiem, ja widzisz, że mam kuszę.
Jest.
Czekaj, to, to jest ten? A, moldy. Wszystko moldy tu mam.
Kurde, nie ma nic.
Wszystko zarażone. To żeśmy chyba całe miasto obeszli w sumie.
No w sumie tak, no kurczę. Strzały, no nic takiego ciekawego, co...
To co, w następnym odcinku baza wojskowa?
Ach. E, dlaczego?
Żeby... Patrz, jakby odcinki... Ale patrz, odcinki nie będą długie, a będzie można w każdym odcinku jaką, jakiś dom, znaczy jakąś bazę ogarnąć albo coś.
No. A następny odcinek to już będzie, wiesz, bardziej ciekawy, bo mnie bania boli, no to... No to co, idziemy, nie? Do samochodu i kończymy. W sumie...
No, chyba tak, chyba tak. Nie, to wrócimy do bazy. Ej, mam tu... Czekaj, masz może jakieś bolty jeszcze?
Bolty mam, łap. W sumie nic ciekawego tu nie było, no ale są naprawdę tutaj itemy i warto tutaj przyjść, bo byli, byłem już tutaj z dwa razy.
O, idzie.
Tu nic nie ma. A tu nam się akurat tak trafiło. No.
A ja coś tu mam manierkę, to już jestem, ja jestem już ustawiony w sumie, nie? Jeszcze tylko tobie znajdziemy jutro w bazie wojskowej, albo jeszcze...
Dobra, no to co, kończymy.
Nie, no raczej...
Przy sam...
No, ale to chyba wrócimy do bazy, żeby odcinek nie był taki, taki krótki itd.
Renderuję, no.
Ale, Jezu, mam manierkę, nie? To jest... Takie, to jest uratowanie...
Headshot.
Fucking shit! Ty skurczy. O, dzięki za strzał, akurat mi się przyda.
Proszę. Dobra, ja mam wszystko.
Cztery. Ale Jezu, mam manierkę, nie?
Dobra, no to kończymy.
Czekaj, jestem w wodzie?
Ja wam za oglądanie, no widzicie, tak się prezentuje to nowe miasto.
Jestem. O, już elementko.
Tutaj tego samochodu nie ma, nie? To taki mały wypadek. Da się go uratować? O, nie. Będę potrzebował lewarek. Czy jak?
No słuchajcie, moi drodzy, to było na tyle w tym odcinku od zera do killera. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Jeśli jak wam się podobało, możecie zostawić łapkę w górę, bądź skomentować ten materiał.
No.
I polecam zasubskrybować kanał Cyreusza. Macie wszystko w opisie, więc no widzimy się w następnym odcinku.
Ja, ja chcę jeszcze tutaj coś powiedzieć.
Cześć i siemanko.
Dziękuję za komentarze i za łapki w górę, bo po trzecim odcinkiem no łapek było nawet sporo. I dziękuję wam za to. I do następnego odcinku. Do zobaczenia. Cześć.
Cześć!